Happy Valentine's Day! Popatrz, mamy niespodziankę.
Nie wiem.
<gasps> Co tutaj jest na drzwiach?
Nie wiem.
A wiesz, co to jest Valentine's Day?
Tak.
Tak? Co to jest Valentine's Day?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Tak.
To jest taki dzień, gdzie przypominamy sobie all the reasons why we love you. Wszystkie szczegóły, dlaczego my cię kochamy. I popatrz, tutaj jest czternaście, bo to jest czternastego lutego. I wypisaliśmy z tatusiem czternaście rzeczy, co kochamy w ciebie. Jest więcej niż czternaście. Ale musieliśmy wybrać.
Czemu? Czemu?
No bo cię kochamy. 'Cause you're our...
Ja lubię dużo.
Ty lubisz tą dużą? A przeczytać ci, co jest napisane? Tak? Okej. The way you say mommy, daddy, I love you.
Nie.
That's why we love you. Kisses.
Ja
Na górze to ciężej dostać. To on musi pomóc. Tak?
już.
Już? Kto teraz ci będzie czytał? Tatuś czy mamusia? Tatuś.
To jest something.
Ja jestem od taśmy. No. Podobało ci się serduszka? Tak powiesz Happy Valentine's Day? Brawo. Brawo. Wiesz co? Wyrzuć to do śmieci i chyba masz prezent. Dostałaś dzisiaj.
Nie. Jest.
Tak? Dostałaś prezent?
Na mamusi.
Od mamusi, od tatusia. Ale chodź szybko, wyrzuć to i szukamy prezentu.
Tatuś na mamusa.
Dla tatusia i dla mamusia nie mamy. Mamy tylko dla Matyldy dzisiaj, wiesz?
Czemu?
A, bo jedziemy na wycieczkę. To jest mamusi i tatusia prezent, wiesz?
Cze.
No, tutaj wyrzuć do śmieci.
Czyje? Czyje?
Tam są śmieci.
No ty jestem.
No, tyle.
Chyba... No tu. Chyba prezent jest koło Bob.
Trzy.
Popatrz, taka jest różowa torebeczka. <gasps> Co tam jest?
Trzy.
Prezent dla kogoś. No, możesz zobaczyć, to jest prezent dla Matyldy, wiesz?
Patrz.
Co tam jest w środku?
Nie wiem. Nie wiem. Idę otworzyć.
Dobrze, otwórz. Co tam jest w środku?
Wola!
Bomba! <laughs> Duża bomba.
Duża. Wysoka.
No. I co jeszcze tam jest?
To jest pas. O. To jest paso.
To jest... To nie są puzzle, wiesz? To jest książeczka. I potem, jak przeczytamy książeczkę, są horses.
Idę otworzyć.
Dobra, chodź, otwieramy, tak? Jesteśmy. No, kochani, pod... jak już skończyliśmy czytać Matyldzie te rzeczy, daliśmy jej prezent, trochę się pobawiłam i zauważyłam, że jestem mocno, mocno spóźniona. Ja dzisiaj mam taki dzień, gdzie idę do kliniki dla kobiet, które mają e, właśnie cukrzycę ciążową. A nie wiem za bardzo nawet, gdzie pójść w szpitalu i tak dalej. Ale ogarnę. E, no, mamy tam być na ósmą rano. Mam jeszcze kilka minut, żeby dotrzeć, się rozpakować. E, no i zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. E, no i tak, i potem wyjeżdżamy. Ja już nie mogę się doczekać tego wyjazdu. Coś innego, gdzieś indziej pospacerować, zobaczyć coś innego. No, taki plan na weekend. No kochani, ja już jestem w domu, jak widać. A, no muszę wam powiedzieć, że dużo się działo w tej klinice, jak już w końcu się zarejestrowałam, czy to było w szpitalu na Karowej, a, ale to się nazywa klinika dia- diabetyczna.
Um, najpierw jak się już w końcu się zarejestrowałam, um, to zrobili K T G, miałam badanie ginekologiczne. Spotkałam się z, dia, z, diabet, z lekarzem diabetykiem, diabetycznym? Nie wiem, jak się to mówi, i e, w, e, on e, przekazał mi, że lepiej, e, żeby poszła na insulinę już, a przez to, że te cukry moje rano są bardzo wysokie i już różne sposoby próbowałam jeść później, wcześniej, nie jeść e, od dwudziestej, potem jeść e, o dwudziestej drugiej i mierzyć przed szóstą rano. Różne rzeczy próbowałam, no i po prostu ten cukier jest wysoki tylko i wyłącznie wtedy, jak, jak a jem te według diety, to cukier mam dobry, tylko rano na czczo mam zły. Um, to dlatego proponuję tę insulinę. No i od dzisiaj zaczynamy z tym. Trochę jestem załamana tym, ale dobra, nie, nie chcę się skup- skupiać na tym, na tym. Nie jest końca świata, jest okej. Życie. Um, potem mieliśmy spotkanie z yy, dietetyczką, co powiem wam szczerze jakoś było okej. Um, pani nic, nic nie powiedziała odkrywczego, wszystko to jest w informacji, jakby trochę czytała z kartki. Um, bardzo miła, sympatyczna pani, to też muszę wam podkreślić, że panie, które y, pielęgniarki położne, wszystkie panie, które dzisiaj spotkałam, bo wszystkie były panie oprócz jeden pan doktor, a przesympatyczne, bardzo dużo informacji, dużo wiedzy. No ale akurat tutaj pani dietetyk e, dla mnie, przez to, że już tą dietę stosuję dwa tygodnie, dużo na ten temat czytałam, nic odkrywczego nie powiedziała. <clears throat> A, no. A, i potem e, pokazywali, jak się używa glukometr, to też jakby już wiedziałam, no i e, na sam koniec mi pokazali, jak używa się e, ten, jak będę musiała sobie wstrzykiwać tą insulinę. Kolejny zastrzyk, no ale dobra, będzie dobrze. Dobra, my się tutaj czekam na Johna, żeby on wrócił do domu po pracy. On trochę wziął e, mniej zajęć dzisiaj i zaraz wychodzimy, ja muszę się skończyć pakować i wychodzimy i jedziemy na weekend dla romantyczny z Matyldą. W czwórkę, bo napisałam w trójkę na Instagramie, ale w czwórkę w sumie jedziemy.
Jestem w samochodzie sama, bo John e, poleciał na górę, bo zapomniałam, oczywiście zapomniałam e, baterię do e, kamery. I chcę cały weekend vlogować dla was, to wiecie. Um, trochę mam tym bardziej czerwony nos, bo się rozpłakałam, trochę mi nerwy puściły, jeśli chodzi o tą insulinę. Um, I tutaj mam takie głupie poczucie, bo nie, nie bierzcie to źle, że tak emocjonalnie podchodzę do tego, że mam tą cukrzycę ciążową, bo to nie jest tragedia, tak? To jest, no zdarza się i tak dalej, i tak dalej, ale po prostu to jest takie kolejne skomplikowanie, ta insulina jest kolejna rzecz, e, kolejne wizyty, muszę za tydzień widzieć lekarza, potem kolejna wizyta, potem od trzydziestego czwartego tygodnia co tydzień K T G. Znowu, to nie jest tra- tragedia, wszystko jest jakby w normie, ale no po prostu mi jest przykro, smutno, emocjonalnie, nie wiem, e, no, no, to dlatego. No i jak mówię, rozpłakałam się, ale już trochę lepiej, a cieszę się, że wyjeżdżamy. Myślę, że ten wyjazd mi dużo zrobi. <laughs> Odpocznę na pewno.
Bumpy.
No trochę bumpy.
Jak się czujesz?
Już trochę lepiej. Fajnie się jedzie. I bardzo ładne są widoki tutaj, ale oczywiście w Polsce wszyscy tak szybko jadą.
<laughs>
No ale dobra. Matylda jest?
How are you doing, Matilda? Oh, sorry. Driving. Matylda pyta, gdzie jest słońce?
<laughs> A my odpowiadamy kwiecień.
Yep. <laughs>
O, Matylda, gdzie będzie twoje łóżeczko? To jest twoje łóżeczko, it's so big!
To i mamusi.
Tak? Gdzie mamusia śpi? Pokaż.
Tutaj tata.
Tutaj i tata, tak? A tu Matylda. Wow, fajne! Dobra, może zaczniemy od takiej room tour?
Jestem piciu.
<laughs> Dobrze, już ci dajemy. Tutaj e, miejsce na kurtki. Prawdopodobnie lodówka, tak? Miejsce na herbatkę, super. Łazienka.
Samo!
Uuu, shower jaki duży.
Idę z tatą, ja idę. Tata!
Yeah?
Tutaj ja.
Mm-hmm. Well, no, it's the refrigerator.
No i już się tutaj nasz bałagan. A Matyldy łóżko i nasze. Super, fajne. Dużo miejsca, taki duży jest ten pokój. O, i tutaj telewizor.
To jest mama Filipa.
Po basenie suszymy główkę, tak?
Tam.
O, na pewno? Chcesz sama teraz?
Nie.
Nie chcesz?
Chcę zrobić mamusi.
Teraz mamusi zrobisz? Okej. Tu musisz nacisnąć. Tu. No.
Ja, ja robię tatusiu też.
Teraz tatusie, tak? <laughs> You have to help her with the button.
Tam.
Good girl.
Dobra, a jeszcze trochę twoje włoski podsuszymy? Dobra. Teraz tatuś, tak? Matylda, już jesteśmy na kolacji. John poszedł po jedzonko, Matylda je zupkę i kanapkę z masłem, tak? Smakuje ci? Mhm. Smacznego.
Tato.
Ja wcinam sałatkę, bardzo dobrą. I trochę grzeszę, bo wzięłam czerwoną paprykę, które podobno nie powinnam. A John serduszko. Tak? A Matylda kończy, już miała rosół i kurczaczka, a teraz kończy z frytkami na bataty, tak? I dużo ogórka zjadłaś też, co? Teraz tego zjesz, skończysz? Mhm. Smacznego. Matylda, pozwoliliśmy Matyldy troszeczkę bajek oglądać, a ja masuję się tym. Muszę wam powiedzieć, co od momentu, co zaczęłam, to jestem zachwycona. Um, teraz używam to, żeby rozprowadzić jakby krem na twarzy. Um, ale jeśli chodzi o zatoki, to super. A, ale ogólnie po prostu jaki fajny gadżet. Ja jestem zła na siebie, że e, poprzednio <laughs> nie znałam o nim e, i nie wiedziałam. I naprawdę, e, jeśli chodzi o puchliznę, nie pokazywałam wam rano, ale byłam cała, miałam całe, no przez to, że jestem jeszcze troszeczkę podziębiona, e, miałam całe zatoki zatkane. Um, I to mi tak pomogło, jeśli chodzi o oczy, o puchliznę oczu. Mega, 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 mega. E, naprawdę jestem ciekawa, czy, czy wy znacie o tym? <laughs> To jest takie moje nowe odkrycie. A, czy używacie, czy nie? A wiem, że zaraz jest Dzień Kobiet.
I myślę, że warto sobie zainwestować i też na Dzień Matki, ale a, naprawdę jest, jestem zachwycona. Um, no, John też próbował, co nie, John?
Tak.
John jest ze mną w łóżku. <laughs> John też próbował i powiedział, że też chce, <laughs> bo tak fajnie e, czuć ten masaż. Jeszcze schowałam e, do lodówki na pięć dziesięć minut e, tą górę, żeby było tak chłodniej. A i naprawdę super. W ogóle dzisiaj wieczorem planuję sobie zrobić taki domowy spa. Zainspirował mnie ten gadżet um, i myślę, że fajne. Pokażę wam w następnym vlogu, jakie produkty używam na ten mój domowy spa, jak będziecie chcieli wiedzieć. A, no dobra, my się zbieramy, czas się ubrać i pójść na śniadanie. John sobie jeszcze trochę pośpi, a ja e, wezmę Matyldę na śniadanko. A tak stwierdziliśmy. No. W sumie może to będzie dobry taki moment, żeby z wami tutaj zakończać ten vlog walentynkowy. Mam nadzieję, że wam się podobał nasz romantyczny <laughs> wypad walentynkowy. Jak wczoraj wróciliśmy do pokoju, to wszyscy poszliśmy spać w sumie od razu. Um, mimo że z Johnem planowaliśmy oglądać sobie film, ale zasnęliśmy. Co nie, John? Um, i no i to wszystko. <laughs> Tak spędziliśmy nasz walentynkowy, romantyczny wieczór, ale kolacja była fantastyczna. Um, no i tak fajnie rodzinne, fajnie, że John mógł na basen pójść z małą. Uh, no i taki dziś e, jakby kontynuacja vloga będzie, jak się tutaj bawimy, co tutaj robimy. No jeśli chodzi o ten hotel, to y, nie zapłacili nam za to, że tutaj jesteśmy, że cokolwiek, czy e, nie mamy tutaj darmowy pobyt, zapłaciliśmy normalnie jak wszyscy, um, ale myślę, że i szczególnie jak jesteście z Warszawy, to może być jakaś fajna opcja. Jak mówię, zamiast prezentów to z Johnem stwierdziliśmy, żeby zrobić sobie taki weekend. No. Dobra, jak ten vlog wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. No jak zawsze Matylda i ja i John e, życzymy, i Dzidzia, która będzie już za kilka miesięcy, życzymy...
Ja będę widział.
Ty będziesz Dzidzią? Aha, dobrze. Życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Co?
Pa.
Pa!
Widzenia.
Do widzenia!